Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Tomasz Słodki, w studiu witam mojego gościa, geografa, podróżnika i organizatora kongresów Rafał Stachyra w studiu. Dzień dobry.
Witam Ciebie, Tomaszu, i też serdecznie witam wszystkich słuchaczy.
Bardzo mi miło. Dzisiaj o własnej ziemi. Chyba każdy marzy o tym, żeby mieć jakiś taki swój kawałek, no może nie podłogi, jak śpiewał kiedyś Lady Pank, ale swój kawałek ziemi. Czy warto zakupić własny kawałek ziemi?
Wydaje mi się, że warto, jest to jedna z lepszych inwestycji w świecie, który oferuje inwestycje w różne rzeczy. Warto wrócić do podstaw i zainwestować w ziemię. Zwróćmy uwagę, że to właśnie nasi przodkowie, te różne powstania, które odbywały się w Polsce, no to były między innymi właśnie o tą ziemię.
No zresztą wojny też się toczą głównie o ziemię, bo ziemia y, ma dużo różnych y, minerałów naturalnych i państwa o to walczą.
Mhm.
No choćby to, coś dzieje się na Ukrainie, prawda? To najlepszy y, przykład. A y, jaka ziemia jest najlepsza, optymalna do zbudowania własnego siedliska, do, do zamieszkania po prostu na takiej ziemi?
Znaczy, jeśli chodzi o taką tradycyjną wiedzę, to ziemia od pierwszej do czwartej klasy. Jeśli tworzymy permakulturę, to też może być ziemia wyższej klasy, tylko tam trzeba się wtedy napracować. Też warto wybierać taką ziemię, która jest na skale macierzystej w postaci gliny. Wtedy, gdy budujemy zbiornik bądź oczko wodne, ta woda nie przenika w głąb gleby, tylko jesteśmy w stanie mieć albo jezioro, staw i tą wodę utrzymać na stałym poziomie. To jest ważne, aby na swojej działce mieć dostęp do wody, która jest wodą powierzchniową. Także jest istotna ziemia, która jest z dala od zabudowy, nie tylko z przyczyn takich naturalnych, żeby żyć bardziej zdrowo, ale także z przyczyn ekonomicznych, bo im dalej od wielkich miast, tym ta ziemia jest tańsza. Więc mamy tutaj wiele różnych czynników, ale ważna jest ta cena, żeby nie przepłacać, czyli polecam tutaj z dala od miast się budować. Także warto mieć tą odpowiednią klasę ziemi, ale także odpowiedni przestrzeń i środowisko.
No tak, ale jak daleko od y, cywilizacji, że się tak wyrażę, taka ziemia jest, jeśli będziemy chcieli tam zamieszkać, no to co z mediami? Trzeba przecież dociągnąć wodę, prąd i takie rzeczy, chyba że można sobie to stworzyć y, naturalnie. No nie wiem, prąd na przykład z jakiegoś panela słonecznego albo z wiatraka.
Tutaj ta technologia poszła tak bardzo do przodu, że mamy po pierwsze tak zwaną antenę kierunkową, czyli jeśli chcemy odbierać czy to sygnał internetowy, czy telewizyjny, wystarczy taką antenę zakupić. Jeśli chodzi o Wodę to, co, co jest ciekawe, gdy stworzymy odpowiednie instalacje tak zwanego obiegu zamkniętego, to taka woda, która jest w stu procentach naturalna, jest dużo lepsza na przykład od wody wodociągowej, więc mamy tutaj dostęp do naprawdę wysokiej jakości zasobów, a jeśli chodzi o energetykę, to możemy skorzystać właśnie z fotowoltaiki, z małego wiatraku. To są inwestycje rzędu od dziesięciu do pięćdziesięciu tysięcy złotych, więc przeciętny Polak sobie może na to pozwolić. A jeśli chodzi o utrzymanie odpowiedniej temperatury, to gdy po pierwsze zadbamy o odpowiednią tak zwaną termoizolację, ale także odpowiednio źródło ciepła, tutaj taki piec może być sercem domu, też to jest wydatek od pięciu do pięćdziesięciu tysięcy. Nawet są ludzie, co za dwa trzy tysiące kupują odpowiednie źródło ciepła i jest w stanie człowiek przeżyć.
Hmm. No to bardzo, bardzo ciekawe, no ale wtedy jak mamy z takiego wiatraka albo paneli prąd, to czy on nam zasili na przykład taki piec? Czy nie potrzebujemy y, zasilania energetycznego do tego pieca?
Znaczy, jeśli chodzi o piec,
Czy to jest taki piec palony, że możemy wrzucić po prostu drewno i...
znaczy tak, to jest, to jest piec palony, człowiek powoli od tego odchodzi, ale niesłusznie, bo po, powiem ci taką ciekawostkę od Zduna, którego dobrze, dobrze znam, że jeśli mamy ciepło pochodzące z kaloryferów, to to jest ciepło, które jest mniej korzystne dla naszego zdrowia niż takie ciepło płynące z piecu, bo to jest zupełnie inny rodzaj przenoszenia ciepła i najlepsze dla naszego zdrowia jest właśnie takie ciepło, które płynie czy to z ogniska, czy z piecu, a też drewno jest surowcem odnawialnym, bo jeśli posadzisz taką wierzbę, to już za dziesięć dwadzieścia lat możesz tam ściąć gałęzie i spalić, a taka wierzba głowiasta kiedyś była ogławiana często co roku, co dwa trzy lata, w zależności od regionu Polski, więc drewno jest surowcem odnawialnym, ale jest też surowcem naturalnym.
No właśnie. Hmm. I spalić ją, tak? A co z ociepleniem klimatycznym? Przecież jednak coś tam się wydobywa z tego pieca i frunie do atmosfery, prawda?
Tak, bardzo tutaj istotną rzecz poruszyłeś. Jeśli będziemy te drzewa wycinali i nie będziemy sadzili nowych drzew, no to rzeczywiście to w sposób negatywny wpływa na zmiany klimatyczne. Natomiast jeśli kupimy gołą ziemię, zasadzimy na przykład jedną trzecią tej działki roślinnością, to wtedy więcej tego dwutlenku węgla redukujemy, bo drzewa, tak jak wiemy, pobierają z atmosfery ten dwutlenek węgla i później zamieniają w tlen, więc tutaj ten bilans będzie dodatni, więc z czystym sumieniem będziemy mogli pójść spać, tak?
Możemy palić. No to w ogóle super. Ja mam taką serdeczną koleżankę, Agnieszkę Olęcką, która kiedyś wydawała magazyn Wegetariański Świat, robi zresztą głodówki oczyszczające i ona w lesie postawiła swój dom.
I z Duni zrobił tak piec, że w tym salonie, który ma, jak pali w piecu, to ten piec od razu ogrzewa jakoś tam ścianami, kanałami różnymi też inne, inne pokoje, które są w tym domu.
Mhm.
I to w ogóle jest super, bo pamiętam, że obliczała mi pa, pa, dwa czy trzy lata temu, że dwa złote ją dziennie kosztuje yy, ogrzanie zimą domu.
Tak.
Że po prostu żadne koszta to nie są.
Tak, bo tutaj takie mieszkanie w miastach wbrew pozorom jest dużo mniej ekologiczne od takiego mieszkania w naturze, bo w, w naturze nie ma czegoś takiego jak śmieci. Jeśli z czegoś skorzystamy, to to jest od razu kompost, wtedy na tym rosną nowe rośliny, a zwróćmy uwagę w miastach, że jak coś wyrzucamy, potem musi przyjechać śmieciarka, później to na wysypisku ląduje, też ludzie jeżdżą samochodami, muszą dojechać do pracy, więc wbrew pozorom takie mieszkanie w mieście jest dużo mniej przyjazne dla środowiska niż mieszkanie na wsi.
Tak. No ciekawe, Agnieszka też hoduje własne rośliny, warzywa, owoce, jest wegetarianką też, więc żywi się tym, ma borówki amerykańskie rewelacyjne, więc rzeczywiście tak sobie zorganizowała tę przestrzeń, że nawet jak grzyby zbiera, to później tę grzybnię zasadza jeszcze raz, żeby się tam rozsiały na przykład pieczarki albo jakieś inne grzyby, więc bardzo ją zawsze podziwiam, że tak bardzo ekologicznie i tak blisko natury żyje. A czy mógłbyś powiedzieć, czy ty masz jakieś doświadczenie związane właśnie z tym, żeby poszukiwać odpowiednie nieruchomości?
Znaczy ja około trzy lata temu zakupiłem swoją działkę za kwotę zaledwie trzech tysięcy złotych. Jest to działka pięćset metrów kwadratowych. Nawet w urzędzie skarbowym byli zaskoczeni, że mi się tak korzystnie udało tą działkę kupić, bo ja mam doświadczenie dziewięć lat, właśnie działam w marketingu, w firmach związanych z nieruchomościami i tam mi się udało pozyskać dla nich już setki, a być może tysiące ofert, które udało się sprzedać bądź kupić, bo tutaj i tak, i tak działałem, więc mam tutaj dosyć duże doświadczenie i też często pomagam ludziom kupić za symboliczne pieniądze taki własny kawałek.
Ale co, to rzeczywiście jest tak, że można tę ziemię kupić za symboliczne pieniądze, a gdzie to się kupuje?
<laughs> Wiesz co, to jest tak, że jeśli na przykład wejdziesz na jakieś portale internetowe, tam są zazwyczaj te ceny i przez pośredników, i, czy, i też przez różne osoby, które zajmują się spekulacjami podwyższone. Natomiast jeśli wejdziemy na stronę Głównego Urzędu Statystycznego, to tam możemy zobaczyć, że od trzydziestu tysięcy do dwustu tysięcy kosztuje taki hektar przeliczeniowy ziemi rolnej.
Więc łatwo wyliczyć, że są to stosunkowo dużo, dużo mniejsze pieniądze niż te ceny w internecie i można do tych ludzi dotrzeć na trzy sposoby. Po pierwsze, można udać się do wójtów bądź sołtysów i po prostu zapytać się, tak, czy, czy, czy kto, ktoś nie ma tu działki na sprzedanie.
Czy ktoś nie ma tutaj działki do sprzedania, tak?
Druga kwestia jest taka, że mamy tablice ogłoszeniowe czy takie słupy w centrum wsi, więc w ten sposób też można szukać.
Sprzedam działkę na przykład, tak?
Tak, no, dokładnie. A trzecia rzecz, ja, w jaki sposób ja znalazłem, po prostu wydrukowałem ulotki, rozdałem w kilku miejscowościach i w jednej miejscowości poświęciłem na to zaledwie pięć minut i udało mi się taką działkę za trzy tysiące pięćset metrów kwadratowych znaleźć.
To na zakończenie powiedz jeszcze, jak zagospodarować taką działkę.
Przede wszystkim trzeba mieć plan i tutaj zachęcam albo do stworzenia tego planu samemu, albo do skorzystania z usług specjalisty, bo to jest istotne, że jeśli raz podejdziemy do tego z głową, to potem oszczędzamy czas, bo każda zmiana na naszej działce kosztuje sumarycznie większą liczbę czasu niż czas poświęcony na początku na umiejętne zaprojektowanie takiego siedliska. Przede wszystkim zaczynamy od geomorfologii, czyli ukształtowania powierzchni, później zajmujemy się wodą, gdzie chcemy mieć staw, gdzie oczko wodne, później zajmujemy się budynkami, bo żeby taki budynek postawić, czasem ciężki sprzęt musi wjechać, to wszystko postawić, a na końcu zielenią i tak zwaną warstwą naturalną, czyli biosferą.
Później siadamy wygodnie na leżaku i jesteśmy przeszczęśliwi.
Tak, znaczy ja mam ten przywilej, że już jestem właścicielem domu naturalnego od trzech lat. Mam taki domek około trzydzieści metrów kwadratowych, więc mogę z czystym sumieniem zarekomendować ten sposób życia wszystkim.
No to zapraszamy i rekomendujemy. Jak można się z tobą skontaktować, gdyby ktoś chciał yy, popracować nad własnym domem?
Tak, ja, ja zapraszam wszystkich Państwa na swoje social media, na Facebooka, na Instagrama, na swoją stronę internetową. Ja się Rafał Stachyra nazywam, więc wystarczy wyszukać. Jestem obecny na wszystkich social mediach i można się ze mną skontaktować.
Zapraszamy i odsyłamy. Rafał Stachyra, geograf, podróżnik i organizator kongresu, był moim Państwa gościem. Bardzo Ci dziękuję, Rafale.
Tak, dziękuję, Tomaszu.
Ja nazywam się Tomasz Słodki, realizacja Kamil Castro. Do zobaczenia.